Na początku test pada nieoryginalnego. Tutaj tak przetarty. Musiałem specjalne kupić przejściówkę, żeby to stestować przez program Gamepad Tester. I teraz co następuje? Tu widzimy, działa, działa, w dół działa, w górę działa, L1 działa, L2 działa. Analog lewy działa. I tu prawie wszystko by było ok. Też działają przyciski, powiedzmy, no ale niestety ten analog jest zepsuty. To powinien się, no co prawda działa, jak go nacisnę, ale sam analog już nie działa. I to jest ten nieoryginalny pad.